Cześć, witajcie. Dzisiejszy temacik, nowość na polskim rynku, Stalco S-volt. Stalco S-volt jest to system bateryjny, akumulatorowy, bezprzewodowy. Dzięki temu nasze prace będą szybsze, lepsze, w trudno dostępnych miejscach. Zero plątania kabli, zero rozwijania przedłużaczy i tym podobnym. Nie martwienie się, że nie ma prądu w gniazdkach. System S-volt jest to naprawdę bardzo ciekawy i bardzo dobrze przemyślany system. Jest to świeżutki system, więc mamy tutaj nie za dużą gamę elektronarzędzi, lecz nie rozczaru-, nie rozczarujemy się. Ja myślę, że to jest kwestia tygodni i za chwilę będziemy mieli naprawdę bardzo szeroki asortyment, ale to nie znaczy, że nie warto go kupić, ponieważ na dzień dzisiejszy asortyment Stalco S-volt jest na tyle duży, że śmiało z powodzeniem zaspokoi niejedną firmę, warsztat i tak dalej, i tak dalej. Ponieważ w swojej ofercie mamy, jak dobrze pamiętam, trzy albo cztery rodzaje wiertarów, wiertarków, wkrętarek, co już możemy sobie dobrać odpowiednią pod dane branże. Mamy słabą, średnią, mocną i chyba najmocniejszą, z tego co pamiętam, naprawdę turbo sprzęt. Mamy szlifierki kątowe, mamy pilarki, mamy wyżynarki, mamy młotowiertarki, więc naprawdę bardzo taki dobry system, zestaw na sam początek, więc naprawdę przyda się to niejednemu. Jeżeli chodzi o zasilanie, mamy tutaj dwa rodzaje yy, baterii. Jeżeli chodzi o pojemność, mamy dwa A H i mamy cztery A H, czyli takie podstawowe. Naprawdę zobaczcie, jak one fajnie się prezentują. Mamy po pierwsze fajna kolorystyka, yy, jest fajny design. Mamy tutaj oczywiście dwadzieścia woltów yy, maksymalnie, po polsku osiemnastka. Mamy tutaj wskaźniki naładowania, zobaczcie, czterostopniowa, czterostopniowy wskaźnik naładowania, widać, czy baterie są naładowane, czy też rozładowane. Mamy oczywiście szybką ładowarkę, więc nie ma z tym problemu. Szybko na bieżąco możemy nasze baterie naładować. I tak jak mówiłem, mamy bardzo dużą gamę elektronarzędzi. Co mi się podoba, Stalco poszedł już w silniki bezszczotkowe, nie mamy tutaj już na początku silników szczotkowych, budżetowych i tak dalej, i tak dalej. Mamy tutaj już wszystko silnik bezszczotkowy, czyli nasza wydajność pracy na akumulatorze i ogólnie wydajność narzędzia będzie o wiele, wiele wyższa niż w silnikach szczotkowych.
Ja od ponad miesiąca y, używam trzech narzędzi. Mam najmniejszą y, wiertarko-wkrętarkę. Powiem Wam, że to jest demon w porównaniu do gabarytów. Wygląda naprawdę niepozornie, a w rzeczywistości jest naprawdę kawał y, dobrego sprzętu. Tak jak mówiłem, mamy tutaj silniczek bezszczotkowy. Zobaczcie, jak fajnie to się prezentuje. Mamy oczywiście podświetlenie L E D i tak dalej, i tak dalej. Więc naprawdę nic dodać, nic ująć. Główkę trzynaście milimetrów. Jeżeli chodzi o parametry, jak dobrze pamiętam, to jest tysiąc, yy, tak, czterysta dwadzieścia i tysiąc czterysta, a w rzeczywistości mi się wydaje, że ona kręci o wiele, wiele yy, szybciej. Oczywiście jest to wkrętarka bez udaru, jest to naprawdę fajna, leciutka. Yy, co mogę powiedzieć w odczuciu przez ostatnie yy, użytkowanie, przez ten czas, to nigdy nie miałem w rękach tak wygodnego narzędzia, a naprawdę pracowałem wieloma narzędziami. Każda rączka w systemie S-volt jest tak wyprofilowana, że w ogóle nie czujemy tego narzędzia w rękach. Wręcz naprawdę bardzo, ale to bardzo wygodnie się ten narzędzie ogólnie trzyma. Więc takie jest moje odczucie na dzień dzisiejszy. Oczywiście jest to wstępna prezentacja, one będą cały czas w testach i będzie podsumowanie każdego z nich. I kolejnym modelem jest fajna szlifiereczka. Szlifiereczka osiem tysięcy obrotów, jak dobrze pamiętam. Z tego co kojarzę, tak, osiem tysięcy obrotów. Bardzo wolny start, to mi się podoba. Zobaczcie, jak ona się prezentuje. Naprawdę fajna szlifiereczka. Nie za lekka, nie za ciężka. Czucie w ręce, czucie w ręce. A tak jak mówiłem, ona ma fajny, wolny start. Zobaczcie. I szybkie hamowanie. Zobaczcie. Jak widzicie, jak na silnik bezszczotkowy naprawdę bardzo fajnie i cichutko chodzi. No i ten wolny start to jest petarda. Kolejnym narzędziem, którym naprawdę jestem zaskoczony, jeżeli chodzi o jakość, to jest pilarka ręczna. Pilarka ręczna, sto sześćdziesiąt pięć tarcza, lecz niech to Was w ogóle nawet nie, nie zaskoczy, ponieważ jakość tego cięcia, tę pilarką jest normalnie bezcenny. Mamy tutaj bardzo fajny chwyt, bardzo przemyślany. Po większości narzędzi jest tak, że mamy ten chwyt tutaj, a tutaj mamy niżej w prowadnicy, co mi się naprawdę podoba. Oczywiście jest on fajnie przystosowany do cięcia, więc naprawdę spoko. Również mamy wolny rozruch. To też mi się spodobało, jak na firmę yy, Stalco, że mamy, zobaczcie.
Mamy bardzo wolny rozruch i szybkie hamowanie. To jest naprawdę spoko. Maszynka ma cztery tysiące osiemset obrotów na minutę. Oczywiście mamy silnik bezszczotkowy. Mamy tutaj regulację do pięćdziesięciu stopni, jak dobrze pamiętam. I maksymalnie chyba w głębu pięćdziesiąt pięć czy pięćdziesiąt siedem. Tutaj nie piszę, ale mi się wydaje, że pięćdziesiąt pięć albo pięćdziesiąt siedem milimetrów. Ale za chwilę to sprawdzimy. Za chwilę to sprawdzimy, bo sam jestem ciekawy, bo nie pamiętam. Dajmy coś tutaj. Tak, pięćdziesiąt siedem milimetrów. pięćdziesiąt siedem milimetrów, czyli dobrze pamiętałem. Więc naprawdę świetny sprzęcik. Mamy tutaj oczywiście adapter do odciągu pyłu, więc możemy śmiało podłączyć sobie każdy odkurzacz i naginać bezpyłowo. Ogólnie sprzęt naprawdę godny polecenia. Póki co jestem naprawdę zadowolony. Co jeszcze mogę powiedzieć? Stalco ma trzyletnią gwarancję, więc no coś mówi samo za siebie. Jeżeli mamy tutaj trzy lata, to znaczy, że ten sprzęt musi po prostu na siebie zarobić, więc yy, nie ma takiej opcji, że nie. Yy, tutaj mamy nowoczesny silnik bezszczotkowy B L Motor. Tak jest, takie oznaczenie jest na każdym elektronarzędziu, więc to jest taki yy, tam yy, systemowe wymyślone przez Stalco. Jeżeli chcecie się dowiedzieć, dowiedzieć coś więcej na temat narzędzi Stalco, no to zapraszam na, yy, na Facebooka, na Instagrama, na YouTube'a. Stalco ma swój kanał i tam prezentuje właśnie elektronarzędzia S-volt i tam jest wszystko fajnie, szczegółowo omówione, jak o co chodzi właśnie z, tą, z tym systemem Stalco, S-volt, jak tam te silniki, coś tam jest dobrane. Ja tutaj nie będę tak szczegółowo opowiadał, ponieważ ja dzisiaj tak swoimi słowami standardowo pokazuję Wam, co ciekawego wypuścił Stalco na rynek i naprawdę jestem zadowolony. Yy, jakieś takie minusiki na początku, co mogę powiedzieć, tak szczerze mówiąc, to mam jeden taki minusik, ale to jest zrobiony z mojej winy, ponieważ yy, jak yy, wkręcałem blisko ściany, no to po prostu obojniczek mi się tutaj oberwał, gumowy, ale to wystarczy go podkleić i będzie się trzymał. Ale tak jak mówię, to jest po prostu wyłącznie moja wina, bo jak skręcałem blisko ściany, no to po prostu zahaczyłem. I tyle w temacie. Bardzo mi się podoba podświetlenie w tych narzędziach. Jest bardzo fajnie przemyślane, ponieważ lampkę mamy tutaj, nie mamy zazwyczaj tutaj, tylko mamy tutaj. Lampka jest na tyle jasna, że bardzo fajnie sprawdza się w nocy, w nocy.
Mamy oczywiście klipy do paska, możemy sobie magazynek nabity zamontować, nie ma z tym problemu, naprawdę spoko. No i gabaryty, mamy tutaj naprawdę niewielkie narzędzia, yy, które dają radę. Tyle, dzisiaj krótko i na temat. Oczywiście widzimy się za minimum trzy miesiące z każdym elektronarzędziem yy, po pracach. Oczywiście będą jakieś krótkie filmiki z prac. Yy, pilarka już była kilka razy na dachach, teraz biorę ją na dwuspad, na przyszły dach. Zobaczymy, jak ona sobie fajnie poradzi z tymi wycinaniem blatunków. Jestem bardzo ciekaw. Myślę, że będzie naprawdę świetne rozwiązanie. Zobaczymy, jak będzie wydajność na akumulatorach i tak dalej, i tak dalej. Nie przedłużam. Komentujcie, lajkujcie, trzymajcie się. Do następnego. Cześć!